Już są, już są pierwsi na miejscu wypadku. E, jest załoga motopozytywnych. Dlaczego? Dlaczego motopozytywni? Dlatego, że oni mają e, pewien handicap w dotarciu szybko do miejsca poszkodowanych. E, na motocyklu łatwiej się poruszać niż ciężkim sprzętem bojowym. E, już siadają, już e, dam za chwilę Piotrkowi, który e, zdejmie te wszystkie oprzyrządowania, to wszystko trzeba zdjąć. O, i jeszcze wyjąć coś i schować, żeby tutaj nie było takiego zdarzenia, a jesteśmy w kraju, gdzie takie coś może nastąpić, czyli on tutaj się rzuca do ratowania ludzi, a mu puch ktoś zlewa tam kask pod dywanik. Proszę bardzo, oddaję ci głos.
Dziękuję Ci bardzo. Na szczęście tak nie jest i mam na szczęście, że dalej tak nie będzie. Szanowni Państwo, zaczęliśmy pokaz e, symulacji wypadku. E, mamy, tak jak zgodnie z zapowiedziami, sytuację taką, że został człowiek potrącony przez samochód, natomiast w samochodzie mamy zdarzenie, w którym jest kierująca pojazdem oraz małe niemowlę e, w foteliku. Generalnie pierwszą czynnością, którą należy wykonać, zwróćcie Państwo uwagę, że motocykliści, no tutaj powiedzmy z racji małej powierzchni i faktu tego, że za chwileczkę przyjadą wozy bojowe, e, muszą zrobić też miejsce dla nich. Natomiast pamiętajcie Państwo o tym, żeby miejsce dla nich zostawić, dla tych samochodów, ale jednocześnie swoimi pojazdami zabezpieczyć miejsce zdarzenia. To wasz pojazd ma stanowić jak gdyby barierę pomiędzy wami a poszkodowanymi. W pierwszej kolejności zwróćcie uwagę, dziecko z fotelikiem jest wyjmowane. Sprawdzany jest stan poszkodowanych. Stan poszkodowanych będzie przekazywany do Centrum Powiadamiania Ratunkowego. Poszkodowany, który został potrącony, jest symulacja w tej chwili reanimacji. Oczywiście wiadomo, mamy pozoranta żywego, więc proszę wziąć to pod uwagę, że nie możemy wykonywać prawidłowych ucisków, jakie powinno się robić. Do tego celu zapraszamy do fantomów. Symulujemy to wszystko. Jest zatrzymanie akcji serca, wobec powyższego ratownicy podjęli akcje resuscytacyjne. Będzie podłączany również defibrylator. Defibrylator, proszę Państwa, urządzenie, które jest dostępne coraz szerzej w miejscach publicznych i z którego jak najczęściej należy i jak najszybciej należy korzystać. Te urządzenie zdecydowanie pomaga przywrócić funkcje życiowe. To urządzenie jest proste w obsłudze, bo zwróćcie Państwo uwagę, ja tu pokażę na momencik.
Jak widzicie Państwo, pokrótce tylko, mówi po polsku, wystarczy go słuchać, włączyć i słuchać i stosować się do jego poleceń. Poszkodowana w samochodzie jest nieprzytomna, ale jest zakleszczona. Wobec powyższego sama się z tego samochodu nie może wydostać, ratownicy również ją wyciągnąć z tego samochodu nie mogą. Jest oczywiście potrzeba służb kolejnych, służb, które będą, będą przyjeżdżały. Są, jest powiadomienie centrum, na Centrum Powiadamiania Ratunkowego i y, odpowiednie siły i środki zostają zadysponowane w tym celu, żeby tej pomocy udzielić. Do tego czasu ratownicy sprawują opiekę nad poszkodowanymi, zarówno pod kątem sprawdzania funkcji życiowych, jak i widzicie tutaj ratowniczka trzymająca dziecko w foteliku. Dziecko jest przytomne i jednocześnie nawiązuje kontakt z, z matką, która jest za kierownicą, żeby również jedno i drugie uspokoić, żeby wzajemnie się widzieli i wiedzieli, że wszystko będzie dobrze i za chwileczkę służby pomogą im wydostać się z tego samochodu i zniwelować te skutki wypadku. Ile sprzętu i jakiego specjalistycznego sprzętu rozkładają, ile jest potrzebne do tego, żeby, żeby udzielić pomocy. Przyjeżdża zespół ratownictwa medycznego. Zespół ratownictwa medycznego również włącza się w te działania, przejmując od ratowników na motocyklach poszkodowanej i w zależności od ich stanu albo jest natychmiastowy transport do szpitala, albo jest ewentualnie jeszcze udzielana pomoc na miejscu. Strażacy, jak widzicie Państwo, przeanalizowali sytuację. Jest konieczność użycia sprzętu, który umożliwia ewakuację z samochodu, czyli ponieważ kierowca jest zakleszczony, nie można wyciągnąć nóg spod kierownicy, będzie rozpychana deska rozdzielcza. No i w ogóle, żeby ewakuować, prawdopodobnie będzie również wycinany i przecinany dach, żeby można było osoby ewakuować. Bardzo ważną rzeczą jest oznaczenie miejsca zdarzenia. Tak jak żeśmy powiedzieli, zarówno swoimi pojazdami zabezpieczamy pracę naszą, która jest wykonywana przy danym pojeździe, jak i odpowiednie oznakowanie. Jeżeli posiadamy trójkąt, odpowiednio wcześniej wystawiamy ten trójkąt, żeby był widoczny dla pozostałych uczestników drogi. Jakiekolwiek sygnalizatory świetlne. Dajcie Państwo szansę zostać zauważeni, że coś się na drodze wydarzyło.
Pamiętajmy o tym, żeby również zorientować się i przekazać odpowiedni meldunek do służb, do Centrum Powiadamiania Ratunkowego, numer sto dwanaście. Przede wszystkim najważniejszą rzeczą, którą musimy przekazać, to jest informacja, gdzie dane zdarzenie miało miejsce. Proszę Państwa, przekazujemy to włącznie z nazwą miejscowości. Nazwa miejscowości, jakikolwiek adres, jakiekolwiek większe szczegóły, które podacie, tym szybciej do Was dotrą służby ratownicze i tym szybciej tym osobom poszkodowanym ta pomoc zostanie udzielona. Więc słupek kilometrażowy, kierunek, w którym się poruszaliście, jak najwięcej informacji przekazać, jeżeli chodzi o kwestie lokalizacyjne. Kolejna kwestia, która jest szalenie istotna do przekazania, to jest kwestia, informacja dotycząca ilości poszkodowanych. Proszę Państwa, zespół ratownictwa medycznego, który przyjeżdża na miejsce zdarzenia, to jest tak zwany w cudzysłowie szpital jednego pacjenta. Zabiera jedną osobę poszkodowaną. Tu będzie akurat wyjątek ze względu na niemowlaka, który jest w foteliku. On pojedzie razem ze swoją mamą, która zostanie wydobyta, z, ewakuowana z pojazdu. Natomiast jest to szpital jednego poszkodowanego. Zatem jeżeli poszkodowanych jest więcej, od razu w komunikacie, który przekazujemy do Centrum Powiadamiania Ratunkowego, przekazujemy, ile jest poszkodowanych, bo wtedy dyspozytor dysponuje odpowiednią liczbę zespołów ratownictwa medycznego. Strażacy w tym momencie wykonują dostępy. Zwróćcie Państwo uwagę, że ten sprzęt już jest na tyle specjalistyczny, że nie wymaga dodatkowego zasilania, nie wymaga dodatkowego e, agregatu, tak jak to było jeszcze kilka lat temu. W tej chwili jest wszystko bateryjne, więc na pewno ułatwia to pracę strażakom, a jednak jest to sprzęt na tyle niezbędny, że bez tego to poszkodowani, nie strażacy, tylko poszkodowani nie mieli, nie mieliby większych szans na, na przeżycie. I na to trzeba też zwrócić uwagę. Jeżeli są konieczne do wykonywania dostępu odpowiednie, czy to zbicie szyby, czy cokolwiek innego, proszę Państwa, macie do tego prawo. Pamiętajcie o tym, że mówimy tutaj o tak zwanej prawo mniejszej wartości. To znaczy, jeżeli dla ratowania wyższej wartości, jakim jest życie i zdrowie człowieka, mamy prawo bez problemu poświęcić dobro o niższej wartości, jaką jest na przykład szyba, tak? W samochodzie, tudzież cokolwiek innego. Jeżeli musimy się dostać do poszkodowanego, możemy tą szybę stłuc, możemy tą szybę zbić, zniszczyć jakiekolwiek inne części karoserii. Najważniejsze jest jak najszybsze dotarcie do poszkodowanego, po to, żeby służby ratownicze, zespół ratownictwa medycznego później mógł przejąć tego poszkodowanego. Wykonywane jest, wykonywane są dostępy.
O, Basia również z punktu widzenia policyjnego też odpowiednio na pewno tutaj też poruszy wiele aspektów. Jest dostęp, jeden poszkodowany został e, zabrany. Oczywiście czekamy na zespół ratownictwa medycznego, żeby zabrał drugą osobę poszkodowaną po wydobyciu z pojazdu. Najważniejsze to, co powiedziałem, proszę Państwa, dzwonić, mówić, i gdzie się zdarzyło, ilu jest poszkodowanych, w jakim są stanie, też się zorientujcie Państwo, bo inaczej jest sytuacja e, z wezwaniem służb. Jeżeli mamy, nie wiem, dziecko, które oddycha, dziecko, które nie oddycha, dorosły, który oddycha, dorosły, który nie oddycha, zupełnie inne aspekty. Jest jeszcze ten aspekt zdrowotny dotyczący samego fotelika. Zwróćcie Państwo uwagę, że przy ewakuacji z pojazdu niemowlęcia bądź dziecka, które było w foteliku i było prawidłowo zapięte, to przede wszystkim najważniejsza rzecz, ma największe szanse, aby wyjść z tego całego zdarzenia bez żadnego uszczerbku na zdrowiu, ponieważ prawidłowy fotelik, prawidłowo umocowany, prawidłowo zapięte dziecko, to jest, to są te aspekty, które sprawiają, że dziecko ma największe szanse na przeżycie. Bez takiego fotelika, bez zapiętych pasów, dziecko praktycznie na przeżycie szans by nie miało, proszę Państwa. Proszę pamiętać o tym, że dorosły człowiek w granicach siedemdziesięciu kilogramów, który siedzi na tylnym siedzeniu, w momencie uderzenia, gwałtownego zatrzymania pojazdu jadącego z prędkością około siedemdziesięciu na godzinę, uderza w poprzedzający fotel bądź w deskę, deskę rozdzielczą z siłą, z siłą kilku do kilkunastu ton. Wobec powyższego, jeżeli nawet siedzi za kierowcą i nie ma zapiętych pasów, jest duża szansa, że zmiażdży tego kierowcę swoją masą. Więc pamiętajmy o zapinaniu pasów, bo to też ratuje życie. Pasy tak są obliczone, żeby były. Nie można oszukiwać. To samo w kwestii, em, pamiętajcie Państwo, poduszki powietrznej. Poduszka powietrzna może wystrzelić w każdym momencie, a oczekujemy, żeby wystrzeliła w momencie wypadku. Musimy mieć zapięte pasy, ponieważ ona jest tak obliczona, aby wystrzeliła, kiedy my mamy zapięte pasy i wtedy nas chroniła. W momencie, kiedy nie będziemy mieli zapiętych pasów, polecimy do przodu, po czym za chwileczkę dostaniemy strzał od poduszki powietrznej, która, informuję Państwa, ci co nie wiedzieli, poduszka powietrzna otwiera się z prędkością około trzystu kilometrów na godzinę. Więc jeżeli ktoś poleci do przodu, bo ma niezapięte pasy i dostanie uderzenie z poduszki powietrznej trzysta kilometrów na godzinę w tył, to tak samo ulegnie poważnemu urazowi. A przynajmniej ma takie niestety szanse. Więc
Piotruś, ja trochę wtrącę może jeszcze o tych fotelikach, bo tak chciałabym dodać z doświadczenia. Tak się wbijam w głos, bo Piotra ciężko przerzucić. E, naprawdę, słuchajcie Państwo, często jest tak, że policjanci ruchu drogowego jadą na wypadek e, i niestety dziecko w foteliku albo w ogóle nie było zapięte, albo było zapięte nieprawidłowo, bądź też sam fotelik nie był wpięty, nie był e, tutaj też zabezpieczony, czy to pasami, czy jakimś systemem Jest. Niestety w, w takich sytuacjach dziecko doznaje poważnych obrażeń, wylatuje z tego fotelika, jak z procy tak naprawdę, e, obija się o siedzenia, o szybę przednią, e, także tutaj naprawdę bardzo ważne jest, ten fotelik nie jest dla nas, to nie jest fotelik dla policjantów, to jest fotelik dla bezpieczeństwa państwa e, dzieci, a więc e, uważnie e, patrzcie Państwo, jak ten fotelik jest przymocowany, czy on jest e, stabilny, czy dziecko jest również poprawnie zapięte i czy na przykład w czasie jazdy, jeżeli jest to dziecko większe, nie wypina się samodzielnie.
Zdecydowanie, proszę Państwa, to nie jest fotelik dla dziecka, to nie jest rzecz, na której należy oszczędzać. Możemy oszczędzać na, na wystroju mieszkania, ale nie dla fotelika dla dziecka. To taka jest jeszcze prośba też, żebyście Państwo zwracali uwagę, jeżeli poruszacie się i już nie ma dziecka, bo na przykład, nie wiem, zostawiliście je w domu, bo zostało w przedszkolu, spróbujcie zdemontować ten fotelik, przynajmniej zdjąć go. Dlaczego? Dlatego, że zdarza się sytuacja taka, że służby ratunkowe szukają dziecka, bo nie ma kontaktu z matką, nie ma kontaktu z osobą, która jest w samochodzie, z osobą dorosłą i nie ma się jak dowiedzieć, czy to dziecko w tym foteliku było, tylko na przykład, nie wiem, pasy puściły i należy gdzieś szukać w samochodzie, czy tego dziecka po prostu nie było. E, Niestety statystyka i przypadki z życia wzięte pokazują, że przy niewłaściwym doborze fotelika, przy niewłaściwym do, zapięciu pasów, dziecko może się znaleźć pod fotelem pasażera albo pod fotelem kierowcy, bo się zsunie i po prostu tam na dół spadnie. Jeżeli do tego wszystkiego fotel jeszcze ulegnie uszkodzeniu i się rozłoży, no to bardzo ciężko jest znaleźć niemowlę, które jest pod fotelem totalnie zakryte i, i może dojść do sytuacji, w której dałoby się uratować dziecko, ale z tytułu takiego nieszczęśliwego zbiegu okoliczności byłoby to niemożliwe.
Nie wiem, czy Piotrze wspominałeś wcześniej a propos przejeżdżania obok takiego zdarzenia drogowego, do czego bardzo często dochodzi do takiej sytuacji na obwodnicy trójmiejskiej. Jeżeli Państwo jesteście świadkami na świeżo danego zdarzenia, jeżeli nie ma służb ratowniczych, to oczywiście dobrze jest się chociażby zwolnić, zobaczyć, czy osoby tutaj, czy to była jakaś drobna kraksa, czy faktycznie jakieś potrącenie, mocniejszy wypadek. Zatrzymać się, zapytać się, czy te osoby nie wymagają, nie potrzebują naszej pomocy. Natomiast jeżeli są już służby ratownicze na miejscu, widzicie, że akcja trwa, tak jak tutaj chociażby w tej chwili, to proszę bardzo Państwa o to, żebyście się nie zatrzymywali, nie robili zdjęć, żeby być może pochwalić się znajomym, bo takie sytuacje są nagminne na obwodnicy trójmiejskiej i w sytuacji, kiedy mamy zdarzenia na przykład w kierunku Gdynia, za piętnaście dwadzieścia minut jest zdarzenie w kierunku na Gdańsk, ponieważ na przeciwległych pasach Osoby zwalniają, niepotrzebnie zatrzymują się, wychodzą z samochodów, robią zdjęcia, wypytują się służby ratownicze, a co się tutaj dzieje. I to generuje bardzo duże niebezpieczeństwo dla innych osób.
Proszę Państwa, kolejny aspekt, który zwróćcie uwagę, jeżeli jest sytuacja taka, jak na przykład trójmiejska obwodnica przytoczona tutaj przez panią komisarz, i nagle zaczyna się na tej obwodnicy coś korkować, pamiętajcie o tym, że w przepisach jest już usankcjonowane coś takiego jak korytarz życia. Nie czekajcie na to, aż usłyszycie sygnały, syreny, tylko jeżeli samochody zaczynają zwalniać, zaczyna się widać, że zaczynają się zatrzymywać, od razu róbcie przejazd na, dla służb ratunkowych, bo mogą takie za chwilę nadjechać. I jakiekolwiek czekanie z ich strony na to, że dopiero wtedy utworzycie dla nich jakiś przejazd, to jest strata czasu dla tych, którzy są w samochodzie, którzy są poszkodowani. Także od razu tworzymy korytarz życia, od razu ci z prawego pasa zjeżdżają na prawo, ci z lewego pasa zjeżdżają na lewo, po to, żeby służby ratownicze zyskały na czasie. To jest czynność obligatoryjna, to jest czynność już usankcjonowana przepisami. Niestety u nas bardzo często jest taka sytuacja, że jak się samochody zatrzymują, to się zatrzymują, jak to się mówi tak bardzo kolokwialnie i może nieładnie, na tak zwanego glonojada, czyli siedzę na zderzaku poprzedzającego samochodu i nawet jak usłyszę tą syrenę, to nie jestem w stanie już nic zrobić, bo nie mam miejsca na jakikolwiek manewr. Więc pamiętajcie Państwo, aby zachować odpowiedni odstęp, odstęp zatrzymując się, a jeszcze wcześniej najlepiej zrobić ten korytarz życia na środku, żeby już służby jadąc nie musiały na to czekać i nie musiały, nie musia, mogła ta pomoc dotrzeć w odpowiednim czasie, w odpowiednim momencie.
Też warto jest zwrócić uwagę na to, że często do zdarzenia drogowego, czy w ogóle interwencji jakiejkolwiek, nie jedzie jeden pojazd uprzywilejowany, ale na przykład dwa albo trzy. Za pojazdem Straży Pożarnej może jechać policja, może jechać pogotowie ratunkowe, może jechać na przykład transport organu. Także uważajcie, rozglądajcie się. To, że jeden, jeden taki pojazd przejechał, nie oznacza to, że już możemy bez rozglądania się wrócić na swój tor jazdy. Także patrzcie uważnie, czy to jest na przykład jeden pojazd, czy jeszcze za nim nie porusza się kolejny uprzywilejowany, a często jest tak, że w wypadkach drogowych jest kilka karetek potrzebnych.
To raz, że karetek, a dwa, że może być sytuacja tego typu, że straż na przykład zadysponuje dodatkowe siły i środki, bo na przykład będzie brał udział w kolizji jakiś transport chemikaliów czy coś i będzie potrzebna jakaś neutralizacja, specjalistyczne jednostki będą potrzebne na miejscu zdarzenia, także absolutnie dopóki ruch nie zostanie udrożniony, to nic takiego nie, nie, nie niwelujemy tego korytarza, tak? Jak widzicie Państwo, poszkodowana z samochodu została już wydobyta, obecnie zostaje zabrana przez zespół ratownictwa medycznego razem z niemowlęciem, które na szczęście było prawidłowo zapięte, w prawidłowo zamontowanym foteliku. Strażacy wykonali dostęp do, do osoby poszkodowanej i ewakuację z tego samochodu. Zwróćcie Państwo uwagę, ile miejsca jest na to potrzebne, więc nawet jeżeli zdarzenie się ma miejsce na jednym pasie, to na przykład dwupasmowej jezdni, to na pewno cała jezdnia zostanie zatrzymana i ruch na tej jezdni zostanie zatrzymany i, i trochę to potrwa, bo, bo muszą być te osoby wydobyte. Pamiętajcie Państwo i zachowujcie się na drodze tak, jakbyście chcie-, chcieli, żeby inni się zachowywali wtedy, kiedy by dla Was była potrzebna taka pomoc. Pamiętajmy o tym, że może dojść do takiej sytuacji, oby nie, ale może dojść do sytuacji takiej, kiedy to my będziemy potrzebowali tej pomocy i chcielibyśmy, żeby inni odpowiednio się do tego zachowali, żeby nam ta pomoc została udzielona. Patrzcie Państwo przez ten pryzmat na te, na te aspekty tutaj udzielania pomocy. Jak widzicie Państwo, dostęp został wykonany, te odcięte wszystkie kawałki, które są odpowiednio są ułożone, odpowiednio są zabezpieczone, żeby się nikt tutaj dodatkowych urazów nie nabawił. W tym momencie druga osoba poszkodowana została zabrana. Strażacy jak zwykle sprawnie i szybciutko wykonali ten dostęp. Osoba mogła być ewakuowana bezpiecznie.
Też jeżeli będziecie Państwo widzieli, że właśnie czy sprzęt, czy są jeszcze jakieś przeszkody na drodze, bo często w sytuacjach wypadków drogowych elementy tych pojazdów rozsypują się po drodze. Ale jeżeli widzicie, że są, jest miejsce zabezpieczone, nie podjeżdżajcie jak najbliżej, zwolnijcie odpowiednio, zachowajcie odstęp też od ratowników, ponieważ ich bezpieczeństwo jest bardzo ważne. Jeżeli nie będzie bezpiecznego ratownika, to też już nie będzie komu ratować osób poszkodowanych. To, co Piotr mówił, zachowujcie się po prostu tak, jakby, jakbyście sami chcieli być potraktowani, jakbyście chcieli, żeby wasi bliscy zostali potraktowani. A więc właśnie nie, nie tutaj generujcie dodatkowych, niepotrzebnych nerwów przez pytania, chociażby jak długo to potrwa, bo się śpieszę, tak? Potrwa tyle, ile wymaga tego akcja ratownicza. Życie i zdrowie ludzkie jest nadrzędną wartością i tutaj jest to najważniejsze, żeby tutaj to zabezpieczyć, a w drugiej kolejności Państwa bezpieczeństwo jako uczestników ruchu drogowego.
Zdecydowanie. Proszę Państwa, no jak widzicie, zakończyliśmy ten mały nasz pokaz. Na szczęście to był tylko pokaz i na szczęście mogliśmy tylko symulować te wszystkie rany, uszkodzenia i to całe zdarzenie. Serdeczne podziękowania dla ratowników na motocyklach, dla, dla Państwowej Straży Pożarnej i Ochotniczej Straży Pożarnej w Marznie Wiczlino, Państwowa Straż Pożarna z, z Gdyni.
I ogromne brawa.
Jak widzicie Państwo, wszystko sprawnie się potoczyło. Poszkodowani zabrani. Mam nadzieję, że wrócą do cali i zdrowi z powrotem na naszą imprezę. Serdecznie dziękujemy i mamy nadzieję, że ten pokaz zostanie w Państwa głowach tylko i wyłącznie pokazem i nigdy nie będziecie Państwo doznawali tego w realnym życiu. Czego serdecznie życzymy.
Zapraszamy na dalszą część naszego pikniku.
A ja jeszcze dodam, że jak Państwo będziecie chcieli, zapraszamy również serdecznie. Spróbujcie, jak to jest u nas na stoisku, na fantomie, w jaki sposób udzielić pierwszej pomocy, w jaki sposób podjąć akcję resuscytacyjną, zapoznać się z defibrylatorem, że to nie jest urządzenie, które może komukolwiek zrobić krzywdę, wręcz przeciwnie, bardzo może pomóc. Zapraszamy do poćwiczenia, bo no lepiej na fantomie, jest to nie, nie, niewątpliwie okazja, że można tam sobie poćwiczyć. Dziękujemy bardzo.
Bardzo dziękujemy wszystkim służbom ratownictwa drogowego, medycznego. Y, oczywiście Piotr, bardzo dziękujemy, Motopozytywnym Trójmiasto, y, Joanna Skręt, dziękujemy Wydział Ruchu Drogowego Komenda Wojewódzkiej Policji w Gdańsku. Dziękujemy ekipie Państwowej Straży Pożarnej, dziękujemy niezłomnej ekipie Ochotniczej Straży Pożarnej Gdynia, Gdynia Wiczlino i wszystkim, całej też tu ekipie, która właśnie wyjeżdża, ratowników z Motopozytywnych. Yy, bardzo dziękujemy naprawdę. Oczywiście F A L, medycyna, zapomniałam. Yy, bardzo dziękujemy w ogóle za to, że tutaj poszkodowanych przywieźli do szpitala.
Czyli teraz i Tu zatańczymy, wbijaj ze mną na groove, kiedy wbijam na osiedle.
Rdzawe różne elementy dają się nam yy, dostrzec gołym okiem tak zwanym. Dobrze, słuchajcie. Yy, zapraszam wszystkich tu pod scenę. Yy, druga debata o bezpieczeństwie. Yy, zapraszam Dorotę Orlen Oj, yy, Sławomir Uznański, zastępca dyrektora Biura Straży Krajowej. Stowarzyszenie.